Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek kieruję do widzów przede wszystkim, ale również do producentów elektronarzędzi i akcesorii do elektronarzędzi i nie tylko. Jak dobrze wiecie, od chyba dwóch lat prowadzę co niedziela live'y na żywo, gdzie rozmawiamy wraz z resztą ekipy branży budowlanej, wymieniamy się doświadczeniami i tak dalej, i tak dalej, ale również pomagamy majsterkowiczom w, dok- w dokonaniu, w wyborze, w jakichś tam pracach i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ogólny live lightowy, gdzie każdy ze wszystkim może się po prostu podzielić wiedzą i doświadczeniem. I od grudnia tego roku planuję co dwa tygodnie ciekawą zagrywkę lajkowo, live'ową, przepraszam, czyli na żywo będę wykonywał różne wszelakie testy akcesorii i elektronarzędzi. Co to oznacza? Że moi drodzy widzowie i oczywiście yy, producenci różnych marek, zapraszam Was do współpracy. Chciałbym na takich live'ach testować nie tylko narzędzia, elektronarzędzia akumulatorowe i sieciowe, ale przede wszystkim właśnie akcesoria, czyli wiertła, bity, koronki, brzeszczoty, tarcze i tak dalej, i tak dalej. Na żywo, by właśnie wy widzowie byście widzieli, jaki produkt jest godny polecenia. Więc jeżeli któryś z producentów nie boi się pokazać swoich produktów, nie wstydzi się swoich produktów w warunkach testowych, zapraszam do współpracy, zapraszam na kontakt. Wszystkie oczywiście namiary macie w opisie kanału. Będzie to fajna alternatywa, ponieważ chcę testować, pokazywać nie tylko wysokie akcesoria marki premium, ale również tematy średniobudżetowe, jak i budżetowe, ponieważ odbiór przez użytkowników na naszym rynku, szczerze mówiąc, jest wszelaki. Nie każdy potrzebuje sprzętu premium, by wykonać jakoś na przykład pracę domową. Więc te słowa kieruję do Was. Odzywajcie się. Ja już mam kilka tematów na start, więc od grudnia tego roku co, niedzie- co druga niedziela osiemnasta zero zero zaczynamy live'y i jedziemy z testami. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!